Tadeusz Rydzyk ma sporo sekretów i tajemnic, których pilnie strzeże. Wstydliwa prawda o jego młodości niedawno wyszła na jaw. Wierni mogą być bardzo zaskoczeni doniesieniami. Tadeusz Rydzyk jest jednym z najbardziej znanych duchownych w kraju, jednak życiorys słynnego księdza nie jest krystaliczny. Mężczyzna skrywa przed opinią publiczną wiele tajemnic i wstydliwych faktów. Jakiś czas temu światło dzienne ujrzała prawda o wykształceniu duszpasterza. Okazuje się, że nie był zbyt zdolnym uczniem. Tadeusz Rydzyk nie należał do wybitnie uzdolnionych uczniów. Bardzo kontrowersyjna posługa redemptorysty z Torunia sprawiła, że stał się osobą publiczną w Polsce i nawiązał wyjątkowo bliskie kontakty z najważniejszymi politykami w kraju. Duchowny ma tylu wiernych zwolenników, co zagorzałych przeciwników. Rydzyk skrywa wiele tajemnic instytucji, których jest przedstawicielem. Pilnie strzeże także swoich prywatnych sekretów. Jakiś czas temu wyszło na jaw, że w młodości nie należał on jednak do ulubieńców nauczycieli. Okazuje się, że Tadeusz Rydzyk był raczej kiepskim uczniem. Z powodu słabych ocen odmówiono mu przyjęcia do liceum. Nie chcieli go również w niższym seminarium w Katowicach. Mężczyzna trafił w końcu do szkoły zawodowej, gdzie uczył się m.in. obróbki metalu. Dopiero dzięki interwencji redemptorystów, młodzieniec został uczniem niższego seminarium w Braniewie. Wyciągnęli go z zawodówki i dali szansę na wstąpienie do stanu duchownego. Tam musiał solidnie podciągnąć się w nauce, żeby w ogóle zdać maturę. Tadeusz Rydzyk był bardzo kiepskim uczniem. Nie przyjęto go do seminarium. Dalsza część pod galerią. Jego brak zdolności niezwykle martwił księży, którzy uczyli Rydzyka w seminarium. W książce Marcina Wójcika pod tytułem W rodzinie ojca mego możemy przeczytać wspomnienie księdza Jerzego Galińskiego, który uczył Tadeusza Rydzyka matematyki.
Nie widział on w młodym chłopaku materiału na dobrego duchownego, nie tylko z powodu jego skromnych umiejętności w liczeniu. Dzisiaj grzeje, 1. Chcesz zostać postacią z bajki lub superbohaterem? Disneyland szuka pracowników, lecz wymagania mogą zaskoczyć. 2. Wyciekło nagranie. Film z bijatyki pięknych i młodych poraża, wiadomo już kto zaczął, dawałem mu korepetycje z matematyki. Po kilku lekcjach powiedziałem prefektowi, że Rydzyk nie nadaje się na księdza. Nie chodziło mi tylko o to, że w ząb nie umiał liczyć, ale o to, że był niedojrzały, taki dzidziuś, ciepłe kluchy, podlizywał się komu popadnie. Prefekt powiedział, że może i Rydzyk nie jest mądry, ale przynajmniej pobożny, i że księdzu nie jest potrzebna matematyka. Powiedział K.S. Jerzy Galiński. Najlepsze newsy dnia, źródło, Fakt24. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio.pl na Google News.